Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie chcę się z Wami podzielić czymś innym niż dotychczas. Zawsze to były jakieś ciasta, ale dawno na kanale nie pojawił się żaden deser, więc stwierdziłam, że najwyższy czas, żeby się pojawił. Dlatego przychodzę do Was dzisiaj z przepysznym deserem sernikowo-truskawkowym, bo sezon na truskawki w pełni, więc trzeba to jak najbardziej wykorzystać. Oczywiście można je zastąpić innymi owocami. Super się tu sprawdzą maliny, super się sprawdzą banany, jagody, co chcecie. Deser jest bardzo łatwy do zrobienia, jego dół stanowią herbatniki z czekoladą, mamy masę serową, galaretkę z truskawkami oraz bitą śmietanę. Polecam gorąco i zapraszam, bo jest naprawdę przepyszny. Tutaj macie listę składników potrzebnych do przygotowania deseru. Na początek kakaowe herbatniki dwieście pięćdziesiąt gramów kruszymy sobie na mniejsze kawałeczki, na takie okruchy. Masło i czekoladę mleczną rozpuszczamy w mikrofali lub nad kąpielą wodną i dodajemy to do herbatników. Wszystko dokładnie mieszamy, powstanie nam taka coś a la kruszonka. I następnie na dno każdego pucharka przekładamy trochę tych herbatników z czekoladą i pucharki później wstawiamy do lodówki, żeby nam się to ładnie stężało. Mi łącznie z proporcji, które Wam podaję, wyszło dziewięć pucharków, takich dużych pucharków. Teraz przygotujemy masę sernikową, sto pięćdziesiąt gramów masła oraz trzy czwarte szklanki cukru rozpuszczamy sobie na małym ogniu. Szklankę mleka oraz dwa budynie śmietankowe bez cukru po czterdzieści gramów sztuka mieszamy sobie w osobnym pojemniku. Następnie, gdy masło nam się już z cukrem rozpuści, dodajemy do tego kilogram sera, takiego z wiaderka może być, może też być twaróg zmielony, to już jak chcecie. Dodajemy również trzy jajka i wszystko dokładnie mieszamy, najlepiej trzepaczką, tak żeby nam się to wszystko pięknie połączyło ze sobą. Następnie zwiększamy ogień i dodajemy wcześniej rozpuszczone budynie z mlekiem. Wszystko dokładnie mieszamy, żeby nam się to nie przypaliło i gotujemy do zgęstnienia. Powstanie nam taka piękna, gęsta masa serowa. Następnie naszą masę serową chwilkę sobie studzimy, ale jeszcze gorącą przekładamy do naszych pucharków.
Następnie pucharki sobie odkładamy i studzimy, żeby masa serowa była zimna. Następnie dwie galaretki truskawkowe rozpuszczamy w osiemset mililitrach wrzątku. Dokładnie mieszamy, żeby nam się to wszystko dokładnie rozpuściło i studzimy. Truskawki kroimy sobie na mniejsze kawałeczki i wykładamy je już na ostudzoną masę serową. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie dać więcej truskawek. Następnie, gdy galaretka już zaczyna tężeć, gęstnieć, wykładamy ją na truskawki i desery zalane galaretką wstawiamy sobie do lodówki, żeby galaretka całkowicie nam się stężała. Gdy już galaretka stężeje, ubijamy śmietankę. Jeżeli nie chcecie dawać na górę deserów śmietanki, nie musicie oczywiście tego robić. pięćset mililitrów śmietanki trzydzieści lub trzydzieści sześć procent musi być dobrze schłodzona. Ubijamy sobie z cukrem pudrem. Ja później przełożyłam ją do rękawa cukierniczego i ozdobiłam górę deseru, y, właśnie śmietanką. Bardzo ładnie to wygląda i też dodaje takiej lekkości i smaku. Na koniec, y, nasze desery posypałam sobie wiórkami z czekolady. Takie wiórka możecie zrobić, y, za pomocą obieraczki do ziemniaków. Tak przygotowane desery wstawiamy sobie jeszcze do lodówki co najmniej na kilka godzin, żeby się wszystko nam pięknie schłodziło. I gotowe. Jak widzicie, no deser nie jest trudny do przygotowania, a zapewniam Was, że jest rewelacyjny w smaku, naprawdę przepyszny. Bardzo, smakuje bardzo podobnie jak taki sernik z truskawkami. Masa serowa, ja już często skorzystam z przepisu na tą masę serową gotowaną, ponieważ ona jest naprawdę rewelacyjna. Yy, warta polecenia, idealnie właśnie nada się do, do sernika przekładanego bez pieczenia, czy właśnie takiego deseru. Yy, bardzo gorąco Wam jeszcze raz polecam. Fajna alternatywa dla, dla ciasta. Także życzę Wam smacznego.